No, witajcie na moim kanale, z tej strony Jarek. Yy, właśnie sobie tak siedzę, yy, piję sobie kawę. No, cappuccino se piję. No i no i jestem zadowolony, no. Yy, odezwała się do mnie taka taka pewna dziewczyna. Yy, ona mieszka tam w Częstochowie. No, mamy ze sobą kontakt i sobie rozmawiamy. No. No i po prostu sobie tak właśnie yy, cały czas jesteśmy w kontakcie, rozmawiamy na co dzień. No. Ona do mnie zadzwoniła, ta dziewczyna, bo ona mi powiedziała wprost w oczy, że, że ja się jej podobam i mi powiedziała, że ja jestem przystojny. No i no, mówi, że, że jestem taką osobą zaradną. No, no. Ta, ta Agnieszka, no. No, ona wiesz, zaprosiła mnie tam na do siebie, żebym do niej przyjechał. Powiedziała do mnie, że mnie ugości, pogadamy co i jak, pokaże mi, jak Częstochowa wygląda. No, dosyć, dosyć taka miła dziewczyna, bo jak ja z nią rozmawiałem, to, to po prostu ten, to idzie się z nią dogadać i, i, i dosyć tak fajnie mówi i mądrze, nie? No. No, powiedzmy tam pojadę na to, to do dziewczyny tam do Częstochowy, to ubiorę koszulę i, i, i wezmę jakieś tam perfumkę na, na, na podróż i kupię jakieś tam może kwiaty, jak zdążę, nie? Bo to teraz jest różne, różnie jest z tymi pociągami. No. Pojadę, poznam się z tą dziewczyną, Agnieszką i, i bo po prostu taka dosyć taka miła jest, mi się ona podoba. No, wysłała mi zdjęcie i dos, taka bardziej spostrzegawcza. No. Umie gotować, umie. No, bo kiedyś, kiedyś do mnie dzwoniła, ale, ale po prostu ten, Musiała sobie tam poprawnie te sprawy konkretne przemyśleć i już, ale powrócił do, do mnie znowu ten kontakt i jestem zadowolony i wszystko jest na tej, na tej dobrej drodze, no. No to, bo my taką, tak do siebie to będziemy pasować, bo tak ma tyle samo wzrostu co ja, nie? No. I tak powiedzmy pojadę tam sobie do Częstochowy, pochodzę, trochę na targ pójdę, trochę pójdę tam na, na jakieś tam miasteczko pochodzić. No, pójdziemy razem gdzieś tam na kawę, czy na jakieś tam yy, kolację romantyczną, żeby to miało ręce i nogi. No. I tak mówię, no, po prostu tak yy, odezwała się do mnie ta dziewczyna. No i jestem zaskoczony. Jestem zaskoczony. Jestem w tym sensie zaskoczony, że, że mi taka, taka, konkre- taka konkretna dziewczyna mi powiedziała, że jestem przystojny. No, jeszcze nigdy taka dziewczyna że mi to nie powiedziała, tylko jedna, no. I, i taka bardziej jest odważna, no. Także mówię, no, po prostu tak, yy, no zobaczymy, no. Pojadę, zobaczymy się, porozmawiamy. Mieszka sama, mieszka z mamą w, w bloku. No i to, to, to po prostu zobaczymy, co dalej, to kwestia czasu. No. Wszystko się okaże w praniu. No. No, zapraszam Was do drugiego mojego nagrania.